Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na Bielanach przy ulicy Gwiaździstej. Mam do zaoferowania Wam dwupokojowe mieszkanie z przepięknym widokiem. Zapraszam!
Centralną częścią tego mieszkania jest ustawny salon z aneksem kuchennym. Z salonu mamy wyjście na balkon. W salonie znalazło się miejsce na dużą przesuwną szafę, łóżko rozkładane oraz stół z krzesłami. Salon połączony jest z kuchnią, wyposażony w szafki oraz potrzebny sprzęt A G D. Następne pomieszczenie stanowi pokój, w którym znajduje się duże łóżko małżeńskie. Kolejnym pomieszczeniem jest łazienka z kabiną prysznicową, W C, umywalką i pralką. Całość zamyka korytarz. Ogólnie mieszkanie jest widne, ciepłe, czyste i funkcjonalne. Świetna lokalizacja, ogromna ilość zieleni, parę kroków dzieli do Kępy Potockiej. W bardzo bliskiej odległości znajduje się Las Bielański.
Mam nadzieję, że zainteresowała Cię ta oferta. Nie zwlekaj, koniecznie zadzwoń.